Cześć moi drodzy. Dzisiaj taki ani to serwisowy, ani to vlogowy, no chyba bardziej vlogowy odcinek o komputerze Marcela. Z racji tego, że budowa tego komputera zajęła mi prawie trzy dni robocze, to nie byłem w stanie nagrać tego montażu, a komputer jest dosyć ciekawy. Dlatego już po, prawie skończony, jeszcze nie skończony, e, chciałem Wam pokazać, jak to wygląda i czy Wam się podoba. Bo tu jest zastosowany jeden taki myk, który może zmylić potencjalnego obserwatora, ale o tym w trakcie tego krótkiego materiału. Zapraszam. Obudowa jest dosyć ciekawa. Ja go nie będę odwracać, bo on jest strasznie ciężki. Jest to H dziewięć Flow od N Z X T, jedna z najnowszych konstrukcji, najnowszych obudów, które pojawiły się na rynku. Z przodu szyba, z boku szyba, ale na topie już jest blacha, tam na topie i otwory wentylacyjne dla I O, które można zamontować tak jak w tym przypadku na górze, albo można je zamontować tutaj zamiast tych trzech wentylatorów, albo można zamontować na dole, ale montowanie I O na dole nie jest dobrym pomysłem, bo wtedy blokopompa jest wyżej niż radiator i zbiera się nam powietrze w blokopompie, a nie tutaj, gdzie powinno się zbierać w tym miejscu w radiatorze. Nie pamiętam, ile ten komputer kosztuje. To jest komputer zbudowany z części klienta. Marcel przysłał wszystko do mnie. Trwało to trochę, bo kupował to w różnych sklepach w Europie. Szczególnie, że w Polsce nie było streamerów do karty graficznej, czyli tego paska zasilającego. Pod spodem są kabelki mm, zasilające trzy razy osiem pin do karty graficznej. Ale tu jest taki myk, że to, to jest tylko i wyłącznie zrobione dla wyglądu, bo naprawdę karta graficzna R T X czterdzieści dziewięćdziesiąt od Asusa w wydaniu białym jest zasilana standardowo wtyczką dwanaście V H Power. Tylko ona jest na tyle ukryta, że jej na pierwszy rzut oka nie widać, a pionowy streamer ma robić tylko robotę w postaci podświetlenia. Jestem ciekawy, czy Wam taka koncepcja się podoba, czy nie podoba. To jest całkowicie tylko i wyłącznie pomysł Marcela. Chciał tak, więc ma tak to wszystko zrobione, jak sobie życzył. Karta graficzna niewątpliwie będzie wymagała podstawki, ponieważ jest tak ciężka, że sam pionowe, pionowe mocowanie nie jest w stanie jej utrzymać. Co prawda tutaj jest taki kołek, który można odkręcić i opuścić, ale jest ona zamocowana tak wysoko, że no nie sięga, wykręci się, a nie sięgnie, a pod spodem poza tym e, są już łopatki wentylatora, więc też nie miałoby się na czym oprzeć. Z tyłu trzeba będzie koniecznie, Marcel będzie mógł się, musiał sobie koniecznie jakąś, o, widzicie, z pół centymetra na pewno jest już niżej, e, podłożyć sobie jakąś podkładkę. Komputer jest o tyle fajny, że ja nie przepadam za nadmiarem R G B. I jakby te wentylatory miały podświetlane łopatki, czyli podświetlane byłyby środki wszystkich tych wentylatorów, jest ich tutaj dziesięć, trzy na I O zmienione, I O jest Corsaira, ale są zmienione na wentylatory Lian Li, trzy na dole, trzy w pionie, jeden na tyle, dziesięć wentylatorów. Miało być O trzy więcej, ale tutaj push-pull się nie zmieści w tej obudowie, jakbyście chcieli robić na trzysta sześćdziesiąt. Już nam będzie wadził o kości pamięci i o radiatory sekcji zasilania. Płyta główna Z siedemset dziewięćdziesiąt Asus Apex. Chłodzenie oczywiście z wyświetlaczem Corsaira, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Pamięci sześć tysięcy czterysta D D R pięć od Tridenty Z pięć. Te wszystkie podzespoły znajdziecie w linku pod filmem w opisie. Postaram się wrzucić, co maksymalnie znajdę w Morele kropka net, żebyście mogli sobie poklikać i zobaczyć, bo ja nie liczyłem, nie wiem, ile to kosztuje tak naprawdę, grubą kasę, ale nie wiem w tym momencie, bo nie liczyłem, ile ten zestaw kosztował. Co do samej obudowy, H dziewięć Flow, bardzo fajna, bardzo przypomina mi konstrukcję od Lian Li, konstrukcję O jedenaście, które kosztują w podobnej cenie, niektóre są droższe, niektóre tańsze, w zależności od tam konfiguracji tej obudowy, którą sobie weźmiemy. I na pewno, może nie jest to klon jeden do jeden, ale pomysł bardzo podobny miał N Z X T, jak Lian Li, które produkuje te obudowy już od dłuższego czasu. Jakość wykonania bardzo dobra, tutaj złego słowa nie mogę powiedzieć, wszystkie blachy są grube, wszystko jest bardzo ładnie spasowane, ale na przykład zabrakło w koncepcji, ponieważ ten komputer, zobaczcie później na przebitkach, pod spodem ma jeszcze dwie listwy podświetleń, dwie listwy R G B do podświetlenia spodu obudowy. To po pierwsze nie ma ich za bardzo jak zamontować symetrycznie, bo tu jest filtr powietrza, który jest wysuwany. Nie wysunę, bo teraz komputer jest tak ciężki, że wbił się w piankę, na której stoi, ale za chwileczkę jak go zdejmę, będę robił przebitki, to sobie popatrzycie. E, więc pierwsza kwestia, że nie ma tych listw jak za bardzo zamontować, e, żeby były mm, w miarę symetrycznie pod spodem, więc są przesunięte w tylną stronę, mniej więcej od tego momentu tam są z tyłu przyklejone. Będzie to świecić, świeci to, ale bardziej do tyłu i pod spodem niż od przedniej strony, czyli od frontowej strony, bocznej strony. Problem jest też taki, że nie było jak wyprowadzić tego kabelka od mm, listw R G B, wprowadzić go do środka, do kontrolera, który jest podpięty. Tak w ogóle z tyłu jest chyba pięć albo sześć kontrolerów, które wpinałem i około czterdzieści metrów kabla, który jest tam pospinany. E, dlatego ta obudowa, budowa tyle trwała, bo musiałem najpierw przemyśleć projekt, pomyśleć, które kontrolery mi są potrzebne, jakie kable podpiąć, jak to wszystko spiąć, e, ponieważ do Sysfana nie jest nic podpięte, wszystko jest sterowane za pomocą softu Lian Li. Górny i tylny wentylator sterują, odpowiadają za temperaturę procesora. Boczne i dolne są dolotowymi, w zależności od temperatury w środku one podnoszą swoje obroty albo i nie, ale ustawiłem krzywe wentylatorów tak, żeby dopiero zaczynały się rozkręcać przy około osiemdziesięciu stopniach na procesorze, więc tak naprawdę w większości przypadków będzie cicho. A propos procesora, trzynaście dziewięćset K S tutaj jest zainstalowany, czyli najmocniejsza wersja aktualnie desktopowego procesora Intela. Dyski S S D, nie pamiętam, chyba jest cztery terabajty, dwa terabajty.
I dwa terabajty, czy cztery terabajty. Jest jeszcze jeden dysk twardy, Seagate Iron Wolf, na jakieś dane i inne rzeczy, które tam sobie Marcel będzie trzymać na tym. Z tyłu, pomimo tego, że teoretycznie jest dużo miejsca, to przy takiej ilości kabli i kabli łączonych, bo tu są kable, które są podłączone do zasilacza, jak dwadzieścia cztery pin, które łączą się znowu ze streamerem od Lian Li i idą sobie tam do podświetlenia, podświetlając tak naprawdę przód obudowy. Jest wystarczająco, ale wolałbym, żeby było troszkę więcej tutaj miejsca, żeby te kable można było jeszcze bardziej poukładać. Niestety na dole jest, są poprzyklejane i też w pionie, i na górze, na zasilaczu, bo przyklejane są wszędzie kontrolery, bo tak, kontrolery od Corsaira mamy, mamy kontrolery od Lian Li, mamy kontroler kolejny od N Z X T do samych pasków LEDowych. Teraz widać, że tutaj świecą od dołu. I mamy jeszcze jeden kontroler, moi drodzy, do czegoś, do czegoś tam jeszcze mamy jeden kontroler, nie pamiętam. I każdy z tych kontrolerów musi być podpięty do U S B na płycie głównej. Z racji tego, że płyta ma tylko dwa wyjścia na płycie głównej, musiałem zastosować dwa splittery plus jeden jeszcze dodatkowy kontroler wewnętrzny U S B od N Z X T. I był później problem, bo niektóre urządzenia, jak na przykład kontroler N Z X T i kontroler Corsaira od chłodzenia, nie chciały współpracować przy takiej, przy zastosowaniu takich rozdzielaczy. A że to jest chyba siedem, tak jak mówię, urządzeń, które muszą być podpięte do U S B. siedem razy siedem mamy czterdzieści dziewięć kombinacji, które musiałem przetestować, żeby wpaść, ustawić taką, przy której każde z tych urządzeń będzie miało komunikację z U S B i nie będzie się gryzło z innym. I wracając do wątku o wentylatorach, bo oczywiście odbiegłem od tego, zacząłem mówić o czymś innym. Ja nie jestem fanem przesadzonego R G B, więc jakby te wentylatory miały kręcone, podświetlane łopatki, wszystkie, to według mnie tego R G B byłoby za dużo. Ale w tym układzie, gdzie podświetlane są tylko brzegi tych wentylatorów, wygląda to, jakby były zamontowane takie, można powiedzieć, paski LEDowe naokoło, więc jest tego dużo, ale według mnie jeszcze, jak ktoś lubi R G B, to jest to ok. Dla mnie może troszeczkę za dużo. Ja nie jestem fanem tych pasków streamo, streamerów, czyli pasków um, LEDowych pokrywających kable od dwadzieścia cztery pin i od mm, zasilania karty graficznej. No ale jak ktoś lubi, to dlaczego nie? Więc w tym układzie z podświetlanymi brzegami wentylatorów Lian Li, według mnie przy białej kolorystyce wygląda to bardzo, bardzo ładnie. Oczywiście dla mnie za dużo, ale jak patrzę na to, to mi się podoba. Natomiast czy bym sobie zbudował z taką ilością R G B? Nie wiem. Chyba jednak nie. Może z wentylatorami tak, ale bez streamerów, ale to jak zwykle rzecz gustu. Dajcie mi znać w komentarzach pod filmem, co wy myślicie, czy Wam się podoba takie podświetlenie w takiej ilości, czy z czegoś byście zrezygnowali, czy coś byście jeszcze ewentualnie chcieli dodać na przykład do tego. Oczywiście jak ktoś nie lubi R G B, no to jest całkiem zrozumiałe, to, to nie ma nawet co pisać, bo to wiadomo, że powłączałby wszystko albo zmienił wszystko na bez R G B. To, to zrozumiałe. Szanuję oczywiście każdą, każde wasze zdanie, bo każdy z nas ma inny gust i każdemu się podoba coś innego. I bardzo fajnie, bo jakby się podobało wszystkim to samo, to by było na świecie nudno, bo by wszystko tak samo wyglądało. Więc ten streamer od teoretycznie zasilania karty graficznej, który jest niepodpięty do karty graficznej, bo są inne wyjścia, Lian Li jeszcze nie wypuścił na rynek streamera dwanaście H W Power, więc tu są trzy ósemki, tak naprawdę jest tam wciśnięty na sztywno na górę, a na dole jest ukryty tam za kartą graficzną pod spodem. Kończy się troszkę powyżej dolnej krawędzi karty graficznej, więc siedząc z boku komputera tego nie widać, siedząc z przodu, patrząc na front, to widać. No ale nic z tym nie zrobimy, nie będziemy cieli kabli, żeby tylko ukryć wtyczki na dole. No chyba że Marcel będzie chciał, to weźmie sobie nożyczki i to obetnie. I to tak naprawdę tyle, bo chciałem Wam pokazać ten komputer, chociaż jak już jest gotowy. Tak jak mówię, prawie trzy dni go budowałem z tymi wszystkimi kablami, z doprowadzeniem tego U S B do ładu, żeby wszystkie kontrolery miały komunikację z płytą główną. No było zabawy trochę z tym. Prawie tyle samo, co przy budowaniu jakiegoś takiego średniej wielkości customa. Więc tak, no tak, tak. Było trochę zabawy, ale wszystko działa, wszystko jest ok. Jestem zadowolony z builda, wygląda bardzo ładnie i myślę, że Marcel też będzie z niego zadowolony. Pod filmem w opisie znajdziecie linki do Morele kropka net, do podzespołów, które, tych, które tam się uda znaleźć, które Marcel wykorzystał do zamówienia sobie do swojego komputera, który ja zbudowałem. Jakbyście chcieli, żebym ja Wam coś zbudował, zmodernizował, zaserwisował, to oczywiście nie ma problemu żadnego. Zapraszam na moją stronę w w w kropka v b t p c kropka p l i tam macie wszelkie informacje, jak się ze mną skontaktować, jak uzyskać wycenę modernizacji, złożenia nowego komputera lub też z Waszych części, tak jak wybrał Marcel, któremu świadczyłem tylko usługę montażu, konfiguracji, budowy, e, aktualizacji sterowników BIOSu, ustawienia tego wszystkiego, bla, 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 no i oczywiście testów, które jeszcze będą trwały. Jesteśmy przed weekendem, testy będą szły po weekendzie, Marcel ma go odbierać. Testy będą szły w weekend, a Marcel ma go odbierać po weekendzie. No to cóż, to tyle. Dzięki serdeczne, trzymajcie się i pozdrawiam Was. Video Blog Tech. Cześć!